Cześć, witajcie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mamy kolejny filmik z Brawl Stars i y, odbierzemy sobie nagrody tutaj. No do lu, punkty mocy, ja już sobie patrzyłem. Mamy nowe misje, mamy nowe misje. Wygraj gry pięć razy, dobra. No trzy misje, nabiłem tego megaboxa. Nie, musimy nabić. Wygraj gry pięć razy na napad. Czekajcie, czekajcie, mamy mapę konkursową. A na nagrodzie jaką mamy? E, mapę? W sensie... Ulecz pięćdziesiąt tysięcy czy pięćset. Dobra, ale gramy tutaj sobie na nagrodzie. Na nagrodzie Edgar się przyda. Wszystko się nagrywa, jasne. Jasna sprawa. Dobra. O kurczę. A to jest mapa konkursowa, czy jak? Kurczę, tu się nigdy nie będę uleczał. Co jest? Przecież tam się nie da dostać. A dobra, przez teleport. Dawać, zadajcie mi trochę, dobrze, dzięki. Okej, idę. To jest chyba mapa konkursowa. Dobra, chodź tu. Ej, pa, pa jak im, ich zrobię. Eluwina, mordeczko. O, dawaj. Dobra, okej, uleczę się. <laughs> Jezu. Czego nie mogą mi dać się uleczyć? Po prostu chcę się uleczyć. Właśnie tak, właśnie tak, chcę się uleczyć. Cholercia, no. Ja nie mogę. O Jezu. No, ja, ja chyba i coś mówię. Dawać mi się uleczać. On się steleportował naprawdę, po co? Gdzie ja jestem? What? Ja tu jestem, ale mam się do uleczenia. O kurczę. Jezu, ja myślałam, że tu ktoś jest. Jezu. Chyba, ul- chyba skakałem. Dobra. Bo on tu będzie mógł się teleportować. Dobra, okej, idę się uleczyć. Siema. Szybko idę stąd sobie. Dobra. Idę dalej. Jezu. Dajcie mi się uleczyć. Dobra, wygrana. Okej, czy to jest mapa konkursowa? Zaraz sprawdzę. Tak, to jest mapa konkursowa.
Czekajcie, bo jakąś fajną misję. Wygraj grę pięć razy na napad. Jaka jest ma mapa na napad? Dobra, Dynamajkiem gramy. Gramy tutaj Dynamajkiem. Dawać mi Dynamajka. Gdzie jest Dynamajk? Boże, gdzie on jest? Okej, gramy na napadzie. Ej, w sumie Edgarem byśmy mogli, bo Edgar jest przekozacki. Dobra, ale mamy w teamie Edgara. To jest plus, że mamy w teamie Edgara. Dobra, okej. Kurczę. Idź sobie. Okej. Nie, ja myślałam, że ktoś coś zadał tam, ale nie. Co jest? No dobra, okej. Trochę poszło tam. Czekaj, bo tu idą. Nie, tutaj są. Dobrze porobieni. I pa, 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 pa. Pa, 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 jaki robię? Aj. Dawaj, Barley! Jakie? Jak my ich robimy? Nie, to jest nie do pomyślenia. Czy ja dwóch właśnie naraz ten? No nie trafiłem! Co jest? Dobra, porobi ich Edgar tam. Bardzo proszę. Jeszcze nie zginął. Dobra. Mamy rundę wygraną. Nie no, Dynamike jest tu też dobry. Spoko jest Dynamike, dawajcie. No nie, Barley, dawaj, ty chociaż. Ile już to się nagrywa? cztery minuty. O nie! Nie chcą grać ze mną. Przecież to było tak dobry team. O kurczę, to będzie cięższe już. Lud, dobra, B. No może jakoś się da zrobić. Ej, trzech naraz tutaj tak porobić. Pamy, pamy, pamy. Dobra, tam im trochę zadamy. Temu sejfowi. Czekajcie. Dobra, idę. Kurczę! Kurczę! Dobrze, zginie, zginie. Ale ja go nie ten, nie zdążyłem dobić. Zamroziłem go, ale to mi nic nie dało. Dobra, teraz idę użyć im bombę. Okej, pójdzie. Grubo poszło. Ostatnio jakoś więcej leci filmików tutaj z Brawl Stars, bo jakoś mam ochotę tutaj grać. Po prostu w Brawl Stars raczej wolę. Teraz, ostatnio. O kurczę, ale poszło. Bomba.
Czekaj, ja pójdę sobie tędy. Okej, idę. Dobra, leci. Nie macie już szans. Dosłownie. Yes! Wow! Let's go! Okej. Spoko. Leci, lecą tu żetony. Prawda? Dobra, dawajcie. No, co tak mógł grać? Dobra, sześć na sześć. Co teraz? Z kim gramy? Edgar jest, jest! Edgar i Tick. Ej, to może być, to może być e, fajna, fajna rozgrywka. Naprawdę może być fajna rozgrywka. Pa, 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 pa. Jak ich tu zrobiłem. Pa, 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 pa. Idę, idę, idę. Dobrze. Czekaj, chowam się. Kurczę, nie trafiłem. Pięknie, pięknie, dosłownie pięknie leci. No patrz, jakich normalnie. Patrzcie, zamrażamy. O kurczę, o kurczę. Muszę użyć tu chyba bombę, niestety. Wypadł, wypadł, wypadł stąd. dwadzieścia sześć do czterdziestu czterech. Dobra, mam jeszcze jakieś szanse. Dawaj, dawaj, save. Nie! Po nas, po nas, po nas, po nas. Już płoniemy. Chociaż? Nie, już nie mamy szans. Płoniemy, płoniemy, nie ma nas. Ajajaj, ciężko. Ja i tak gram. Edgar, dawaj. Jest, dobrze, Edgar. Okej. Jessie, Jessie, Jessie się przyda. Dobrze. Ja zawsze gadżet używam na początek. Pa, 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 już, już ma osiem życia mam. Mają w, do tyłu. osiem procent. Kurczę, uż, używa ulta. Uwaga. Nie, ja idę tam. Dobrze, dawaj, nawalaj. Kurczę. A dobrze, wygrywamy to. Kurczę, blade. No giń. Ja nie mogę. Mamy jeden ten. Dobra, idziemy.
Dawaj ich. Porobimy ich. Wypadł stąd. Pa, dwóch ich zamroziłem. Dobrze. To jest sztos. No, po, poszli, już nie mają szans. Jest. Pięknie. Jest. Ej, patrzcie, my nabijemy to nie wychodząc z gry możliwe. Jeszcze tylko dwa razy. Dawaj, Edgar, dawaj, mordo. Nie gra? Dlaczego? Dobra, Dynamike. Hmm, no nie wiem, może być wygrana arena, może być przegrana arena. Nikogo nie zamroziłem tym razem. Wow! No nie, ta Piperka jest tak słaba. Ona, dobra, już gdyby umiała celować. Ale jak nie umie celować, no to przegrana będzie. Na pewno. Chociaż ulta użyje. Chociaż w sumie... Ej, czemu w sumie to będzie nawet dobrze. Boże, przeszkadzają mi tutaj. No, nie zdążyłem. Chociaż w sumie nie. Nie, moim zdaniem na pewno będzie wygrana. O nie, jednak nie na pewno, ale bardzo możliwe. Dobrze. I lecimy. Dawaj. Dawaj, dotknie, do, dotknęło? Nie wiem. Czemu ja nie dotykam? Dawaj, pa- jest! Wow! Jest wygrana! Mamy wygraną arenę. Pięknie. Jeszcze raz, jeszcze raz tylko wygrać. Wszyscy grają, czy Colt tylko gra? Nie zdążyłem nawet dopatrzeć, tak szybko to, to zrobili. Nie, Colt tylko grał. Dobra, a nie zdążyłem też dopatrzeć teraz, z kim gramy. Dobra. Okej, pięknie. Po co ja chciałem zamrozić? W sumie nawet i lepiej. Okej, mają już siedemnaście życia w tył. Stoję, w sensie procent. No patrzcie! Czemu ja już... Aha, dobra, no super. Nie, no nie miałem szans. Dawaj ich, dawaj ich. Kurczę. Teraz oni tutaj przejmują. Królują tutaj teraz oni. Boże, co on robi? No nie zdążyłem. Dobrze, okej. Dawaj ich, robisz ich, Colt.
No co jest? Nie, ja idę, ja idę. Ty sobie radź tu, Colt, ja idę. Co jest? Dlaczego on tutaj? No patrzcie, no dwa procent! dwa procent! Lu. No ja idę ich atakować. Nie ma, nie ma jak, nie ma. Nie możemy tego przegrać. Kurczę. Dobrze, lecisz, lecisz, bomba. Wygrana. Pięknie. No misja pierwsza zrobiona. Pięknie. Jeju, trzydzieści sześć pucharków poleciało. Co jest? No i prawie będziemy mieli mega boxa. Najpierw big box. Poleci? Nic, dobra. Z mega boxa coś będzie na pewno. Jeszcze jedna misja, jeszcze jedna misja. Wygraj grę trzy razy. Hmm. Wygraj grę trzy razy z Darylem i pokonaj na duo przeciwników. Hmm. To może być dobre, bo zrobimy misję, dwie misje na, dobrze naraz. Ehm, to może... Co jest? Czemu on... Czy ja gram na mapie konkursowej, czy... A taka mapa kiedyś już była? Taka mapa kiedyś już była na pewno. O, ten, bo to jest kozak. O, pa, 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 pa. Dobra, rozwalona. Pierwszy dżinek. Pięknie. Szkoda, że nie Timek. Dżinek nie, nie. Dżinek to nie Timek. Ten, ten bo jest pro. Dobry jest. Kurczę, co ja robię? Boże. Kurczę. Trzecie miejsce. Dobrze, ale dwóch przeciwników. No dobra. Okej. Po prostu ja tu się skupiam teraz na pokonywaniu. Co? Ha! Ej, takie coś... Jakie to było dziwne! Boże! Okej, dobra. No nie. Osiem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Idę na bo, idę na bo. Dawaj go.
Gdzie on jest? Tam jest. Pa, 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 pa. Kurczę. No prawie widzieliście. Bierz parę cubesa. Aby zginął, jakby zginął, by miał przypał. Kurczę, Edgar jeszcze był. No nie. Ale... Jak będzie znowu na środku, to będzie fajne. Aj. Tutaj lecimy. Dawać. Rozwal skrzynkę. Dobra. Patrz, ten tu na pewno będą przychodzić. Ten gadżet w ogóle do tego Daryla jest okropny. On nic nie daje prawie ci. Czekajcie, gdzie jest ten Frank? Uciekam. Dobra. Kurczę. Nie! Jak mogło, jak mogło mnie dobić? Jak mogło mnie dobić? No dobiło mnie. Jak? Gościu znalazł tę kampę. Tu go nikt nie znajdzie, bo oni pewnie będą chcieli iść na szybko. Dobra. O kurczę. Tutaj ktoś jest? Pomogę, ja go rozwalię. Wow! Dobra. Spoko. Jaka muza. Pa, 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 pa. Gdzie oni są? Zobaczmy. Tutaj nikogo nie ma. Nie widzę. Chodźmy. Szybko jeszcze się przetoczę. Dobra, przetoczyłem się jeszcze jakoś. Ale tam to już nie dam rady. Okej, w krzakach się nie może... Ten. Czemu on zabił tą Tarę, a nie ja? E, możecie mi to wytłumaczyć, bo ja ją zabijałem? Ja powinienem dokończyć? Co jest? <laughs> Nie, nie wierzę. No patrzcie, misje lecą. Plus dwa puszki. Dobra, okej, dawajcie, lecimy. Może uda się nam. Co jest? Jaki lag był? Ej, co jest? Ej, widzicie wy to? Ej, co za lag jakiś? Dobra, lecę. Dwie skrzynie. Będę tutaj stał na czatach. O, po tą skrzynię będę stał na czatach. Patrzcie, patrzcie to. To jest Sandy.
Nie, to był zły pomysł. Pa, rozwaliłem! Rozwaliłem go! Jak? Oh boy! Dawaj, rozwal tą skrzynię. Ja nie mogę. To był tak wielki fart. Nie, co ja zrobiłem? Boże! Boże. Co ja odwalam? Misje lecą, misje lecą. Dobrze. Okej, no drugie miejsce, ale misje lecą. No patrzcie, jak misje lecą. Patrzcie, jak misje lecą. Każdego po razie. Jak teraz wygramy i pokonamy jednego przeciwnika. Dobrze, dobrze, dobrze. Będziemy mieli mega skrzynkę. Jak nic nie będzie, wkurzam się, wyłączam film. Jak będzie jakaś postać, to nią gramy. Jak nic nie będzie, wyłączam film. Nawet jakby był gadżet, no to wyłączam film. Wiecie. Okej, search. Ja go sobie tutaj rozwalę. Hono. Hono. O kurczę, pokazałem się już. Czekaj, tutaj Dynamike. Um. Dawaj go! Dobrze, dobrze, dobrze. Pokonałem. Nie, dobra. Mamy jedną misję. Jedną misję zrobioną. I wygraj jeszcze raz z Darylem, tak? Wygraj raz z Darylem. Tak, wygraj gry. I co jest? Tylko osiemnaście żetonów mi brakuje. Ej, dobrze. To ja nawet nie muszę robić tej misji, ale wiecie, zrobię sobie. Okej, gramy z Bibi. Rozwal... Jej, jak to fajnie wygląda. Dlaczego? Patrzcie, patrzcie to. Tam jest koniec mapy. Ja nie wiem dlaczego, ale to jest taki lag, że tam jest koniec mapy. Widzicie to? A to nie jest jeszcze koniec mapy, bo tam się jeszcze ciągnie. Dobra, lecimy. Okej. Co on robi? Co on tu... Ajajaj, chciałam uciekać. Okej, on nie... TikTok tam jest. TikTok to jest znany gość. Oh my god! Jak się przestraszyłem, że wyłączyłem przez przypadek nagrywanie. Siemano, kolano! Dobrze, pięknie, pięknie poszedł. Tutaj ich, tutaj będę stał. Tutaj będę sobie stał. No chodźcie, podejdźcie tu. No dawać. Elo. Co tam? Jak tam życie? Co jest? On mnie rozklepał. Okej. Uciekaj. Uciekaj, Bibi. Frank jest.
No co, no co, no co? Głupie ci? Dobra, ja uciekam szybko, szybko. Uciekam stąd. Tutaj Bóg. Dobrze, dobrze. Nie wierzę. Czy ja zająłem drugie miejsce, czy nie trzecie, co? No nie! Czemu tylko osiem dostałem żetonów? O, ja nie mogę! Powinienem drugie miejsce zająć. Z kim ja gram? O! Z Krukiem! Na Star Powerze! Dawajcie mego skrzynię już. Która jest godzina? O kurczę, już taka późna. pięćdziesiąt siedem. Słabo. Mam jeszcze trochę rzeczy na głowie. Tutaj. Dawaj, M Z. Gdzie, gdzie? Pff, co ja zrobiłem? Ej, patrz! To jest lag y, Brawl Stars. Ogólnie. Tutaj ona będzie na pewno. Nie ma. Te krzaki są piękne. Dobra. Okej. O, o! Pięknie. Rozklepię. Ja ją rozklepię. Dobra. Okej, to było dobre zagranie. Boże, po co wam to było? Po co wam to było? O, pa, pa, pa. Tak, ja im wyjadę. Wyjadę im. <laughs> To było głupie z mojej strony. Dobra, dzięki, że mi przyciągnąłeś. Dobra, mam mega skrzynkę. Mam mega skrzynkę. Mam mega skrzynkę. Mam mega skrzynkę. Dobra, otwieramy. Szóstka! Jest! Uff. Do Panapy. Do Gale'a. Do Byrona. Do Amber. Uff. Co to będzie? Taki dreszcz. Kurczę! No nie! Dlaczego? Screena oczywiście robimy. Nie! Gadżet jak zawsze. Kurczę, blade. Ale mam wymaksowanego Nani. Czekajcie, ale ulepszymy sobie Byrona. Ej, czy do Dynamajka mamy coś? Nic do Dynamajka. Kogo mam na ósmej mocy? Nikogo, ale dobra. W tym filmie byłoby na tyle. Ja już z wami się żegnam. Na razie. Pozdro.